Witaj na czwartej już lekcji dotyczącej dokonfigurowywania Twojej usługi Google Analytics cztery. Dzisiaj omówimy bardzo ważną kwestię dla e-commerce'ów, a mianowicie jak dodać wykluczenia witryn odsyłających. Chodzi o to, że jeśli tego nie dokonfigurujesz, istnieje bardzo duże ryzyko, że transakcje mogą być przypisywane do bramek płatności takich jak chociażby Blik. Przez co nie będziesz znał źródła pochodzenia użytkownika, który dokonał tejże transakcji. Przejdźmy zatem teraz do Twojej usługi Google Analytics cztery. Przejdź do administracji i do ustawień usługi. W ustawieniach usługi przejdź do strumienia danych. Następnie wybierz strumień dotyczący Twojej strony webowej, kliknij. Następnie przejdź do sekcji dotyczącej tagu Google i wybierz opcję skonfigurowania ustawienia tagów. Następnie musisz rozwinąć więcej opcji, czyli kliknij w Pokaż wszystko. Następnie w rozwiniętej liście pokaże Ci się możliwość dokonfigurowywania listy niechcianych witryn odsyłających. Kliknij w to. I tutaj jest bardzo fajna rzecz, której nie można było zrobić w Universal Analytics. A mianowicie możesz dodać od razu całą listę bramek płatności i możesz zrobić to za pomocą wybrania opcji typu dopasowania do wyrażenia regularnego, a następnie każdą z bramek płatności, każdą z domen banku rozdzielasz pionową kreseczką zwaną inaczej pipem. Dzięki temu tworzysz wyrażenie regularne i gotowe. To już ostatnia z czterech mini lekcji dotyczących konfiguracji Google Analytics cztery. Brawo, dotrwałeś do końca. Mam nadzieję, że teraz zbieranie danych będzie dla Ciebie dużo łatwiejsze i przyjemniejsze. Już niebawem będziesz mógł również zweryfikować swoją wiedzę dotyczącą Google Analytics cztery poprzez przystąpienie do quizu, który dla Was przygotowaliśmy. Jeśli dalej masz jakieś pytania dotyczące konfiguracji Google Analytics cztery, nie wahaj się zadać tych pytań w komentarzu pod tym filmem. Śmiało, odwagi i do zobaczenia!